Cześć. Jestem półgłówkiem. Ja nie potrafić komputerów. Ja ledwo pisać po angielsku. Sztuczna inteligencjo, okej. Czy możesz mi stworzyć, bo czytałem na Reddicie, wiesz, o Pythonie, że, że Claude potrafi tam pytonować. Python, okazuje się, to nie jest tylko wąż w Amazonii brazylijskiej. To jest jakiś tam specjalny język do komputerów. Nieważne, no. Dobra, używałem DeepLa na przetłumaczenie tego z polskiego na, na American English. Okej. Czy możesz mi stworzyć prostą grę w Pythonie, gdzie ja ruszam kwadracikiem, używając klawiatury strzałek? I jak kwadracik dotknie granicy ekranu, to jest game over. Mogę to zrobić. Więc zainstalowałem Pythona, poszedłem na, tak jak mi sztuczna inteligencja powiedziała, idź na python kropka org, ściągnij ten plik, kliknij na to exe file i on ci zainstaluje Pythona. Więc zainstalowałem Pythona, więc Pythona już chyba mam. Powinno być gdzieś tam na komputerze, nie wiem, jestem słaby w komputerach. Potem mi powiedział, że po prostu trzeba yy, otworzyć Notepad Editor. Ok, więc stworzymy tutaj nowy y, Notepad Text Document. Mamy text document. Ok, co, co dalej mamy zrobić? A skopiuj, te, skopiuj to. Ok, skopiowałem ten kod a, i weź go do tego nowego. Ok, weź go tu, new text document. Ok, Control V, czyli wkleiliśmy to. O, o, pewnie zachować to trzeba, save, nie? No, no bo to ma sens, więc zachowałem to. Teraz patrzymy, jest. Jest. Import tkinter. Ok, nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy, ale, ale podążam, brniemy dalej, ok? Dobrze, nagrywa się, nagrywa. Ok. E, zmień extension na kropkę P Y. A, aha, ok. Więc trzeba zmienić extension na kropkę P Y. Dobra, P Y. Aha. I teraz jak to kliknę. Ok, ok. A jak się gra w to? Używaj klawiatury strzałek, żeby ruszać czerwony dzyndzelek. Jak dotkniesz granicy, to jest game over. Okej. O! W dół. O! W prawo. Strzałka, dobrze. A jak dotkniemy, jest game over. Okej. Okej. A ty, słuchaj, sztuczna inteligencja teraz. A czy możesz zrobić coś takiego, że, że, że teraz te, te, on będzie się cały czas ruszał? Always moving, czyli on ma się cały czas ruszyć. I ja teraz będę po prostu używał y, na klawiaturze tych y, arrow, czyli tych strzałek, żeby zmieniać dyrekcję ruchu. Oczywiście, że mogę to zrobić. Uh, Okej.
W lewo, w dół, w górę. I teraz nic nie dotyka, a teraz w dół, a teraz w górę. Okej. Okay. No, no działa. E, tego nie czytamy, nie wiem, co to jest, to po angielsku jakieś tam pytony. Ja nie pytonuję, ja nie wiem, co to jest tam. Okej, dobra, nieważne, to, to, mnie to nie obchodzi, ja chcę grę. Słuchaj, czy możesz przyspieszyć ruch tego kwadrata, żeby, wiesz, gra była bardziej challenge, nie? Bardziej challenging, większy challenge, przyspiesz to. No i słuchaj, czy możesz zrobić, że jak kwadracik jest moving one way, czyli jak kwadracik porusza się w jakimś kierunku, and I press the arrow key that also goes that way i ja naciskam na klawiaturze w tym samym kierunku skierowaną strzałkę, to ten kwadracik jeszcze szybciej się porusza. Turbo, turbo, kurde, turbo. Absolutnie mogę to zrobić. Okej. Okej, jest szybszy. A, a teraz y, w górę jak nacisnę, to będzie turbo. O, i teraz turbo. Nie wiem, czy to widzicie, ale on przyspiesza teraz. Jak y, nacisnę dwa razy na przykład, albo trzymam to, to on wtedy przyspiesza, bo to jest w miarę tak, widzimy, teraz nie przyspiesza, a teraz będę naciskał, żeby było turbo. Turbo! Strzałka, turbo! Zapiernicza! Okej. Okay. No działa. I tutaj mamy kod, dokładnie to samo. Kopię, robimy nowy tekst, dokument, później to zachowujemy jako kropka P Y i leci. Um, więc on powiedział base speed, a zrobiłem na trzy, a było dwa. Więc jakbym nie był kompletnym idiotą, to bym załapał, że o, w tym programie ja mogę teraz sam sobie zmienić base speed, żeby jeżeli chcę jeszcze szybciej, to damy czwórkę. I speed boost, e, czyli turbo, na razie jest na dwa, żeby chyba dwa razy, żeby jeszcze przyspieszył mocniej, no to mogę to też zmienić w tym kodzie na, e, na swoje, na swoje, na dziesięć na przykład, wtedy będzie zapierniczać. No ale wujek Timo nie jest mądrym człowiekiem. On, on nie potrafi komputerować. On, on, on wie, że na razie to, co on zrobił, to jest fajne. Więc skoro możemy takie cuda robić, no to wujek Timo nie chce tam sam się babrać w kodzie, bo wujek Timo nie koduje, więc okej, super, super. Jak game over jest, no to zrób tak, żeby dotknąć jakiś klawisz na klawiaturze i nagrać nową grę, nie? No, ma sens. Um, później, teraz, o, jeszcze to, to, to będzie fajne, to będzie fajne, słuchaj, słuchaj, słuchaj. Claude, sztuczna inteligencja, słuchaj. Dodaj niebieskie kwadraciki, niebieskie kwadraciki które będą erratycznie losowo poruszały się na, na ekranie. Erratically move on the screen. O, o, o! I gra się zakończy oczywiście, jak gracza kwadracik dotknie jeden z tych niebieskich kwadracików albo ścianę. O, o, i, i doda jeszcze counter na górze, na, na, na top right, na, na górze, na, na topie, który liczy sekundy, ile gracz przeżył w tą grę. To są wspaniałe idee. Już, już to robię. Okej. O, trzeba wyłączyć. A nie, czekaj. Press any key to restart. Okej, a nie wiem. O, naciskam. O. O. Dotknę. Game over. Okej. B naciskam. Okej. A teraz, dobrze. Spacja. Turbo. No dobra, ale ciągle są trzy, to, to jest raczej nudne, nie? To jest nudne. To mi się nie podoba. Czekaj, trzeba to jeszcze lepszy, ulepszyć. A, tu coś mi pisze, a, tu mi pisze, już, już mi nie pisze, jak to grę uruchomić, bo myśli, że umiem. A nie, wie, że ma do czynienia z idiotą, więc napisał to. Um, więc, y, <clears throat> dobra, nieważne. Słuchaj, Claude, braciszku, dodaj co dziesięć sekund następny niebieski wrogi kwadracik. Oczywiście, certainly, robi się. Eee, serio? Okej. Okej, więc mamy. No to nie jest powiedziane, że ten test się uda, ponieważ wujek Timo, jego jego ekspert, jego... Nie mogę mówić, jak gram, ponieważ jestem bardzo stary człowiek i mam, mam y, szachisty podwodnego. <laughs> Ale mam szachisty podwodnego. <laughs> Szachisty podwodnego refleksy. Więc e, chyba było dobrze, tak? Nie wiem, widzieliście ekstra tam niebieskie? Ok, teraz będzie dziesięć. O, jest, cztery. O, już jest, jest challenge. Już jest lepiej. Ty, fajne. Teraz dwadzieścia, następny będzie. O, jest! I one, loso, one w ogóle losowo się na, na screenie pokazują. To jest, to jest trudne. Turbo! Turbo! trzydzieści. No, no nie, no to kurde, to jest trudne. To jest, ja nie chcę grać w StarCrafta, ja jestem słaby w takie. Ja wolę gry strategiczne. Jestem stara dupa, nie potrafię. Turbo! Dobra. Nieważne. Wujek Timo nie popisał się zręcznością, ponieważ jest stara dupa. Nie dość, że jest głupi, to jeszcze zręczności brak. No typowy stara, stary boomer. No głupek, no. Może nie boomer, nie obrażajmy wujka Timo aż tak bardzo. Um, dobra, więc y, tu mi dał. A tutaj mi zaraz powie, y, jakie to dodał. Co dziesięć sekund mamy New Enemy Interval, który jest teraz na dziesięć sekund, więc jakby wujek Timo był inteligentny, to by mógł sobie sobie zmieniać tą grę. By mógł zrobić dwanaście sekund, trzynaście, piętnaście, jedną sekundę. On dodał dziesięć sekund.
Więc a, działa. No to mówię, słuchaj, Claude, <clears throat> jest great, jest wspaniale. Czy możesz dodać zielony kwadracik co dwadzieścia sekund, green square, every twenty seconds, add, uh, moving erratically, czyli moving erratically, czyli losowo, erratycznie się porusza po ekranie, just like blue ones, więc ten y, zielony ma tak samo erratycznie się po, po, poruszać po ekranie losowo, jak erratycznie jak niebieskie, zupełnie tak samo. I teraz, if a player eats, touches, czyli jeżeli gracz zje albo dotknie ten zielony kwadracik, to jeden z tych blue ones disappears, czyli jeden z tych niebieskich zniknie. Absolutnie to zrobię. Se serio? Okej. Okay. Okej, co, nie wiem, pamiętam, co, co dziesięć sekund ma być nowy ten, bo wszystkie te parametry zostały te same, nie? Więc teraz jest dziewięć, dziesięć, jest cztery. Ok, i teraz powinien być ten, jeżeli wujek przeżyje to, ponieważ wujek jest stara dupa. I, o, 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 jest. Dobrze. A, ty, a nie, czekaj, ten zielony mamy zjeść. To polega na tym, żeby zjeść zielony. O, ty, <laughs> Okej, spróbujemy jeszcze raz, bo nie, nie wyszło, bo wujek Timo jest y, beznadziejnym graczem. Okej, więc a nie zapomnij, wujku, że masz turbo i możesz uciekać turbo. Iu. Iu. O. O. O, jest, zielony. Okej, zjedz, zjedz go, zjedz go. <laughs> Zniknął? Ty, zniknął. Chyba. Ty, ca... Ty! Ty, ty, to jest całkiem fajna gra się zrobiła. Ale, ale bez jaj, to, nie, to jest naprawdę coś, co możemy grać na swoim mobilnym telefonie. To jest, to wcale nie jest złe. Okej, to będzie ciężko zjeść. To, to będzie ciężko zjeść. Chyba nie zjem tego. Poczekamy na drugi zielony, jeżeli się uda. Nie widzę drugiego zielonego. Jest drugi zielony. <laughs> No ale, ale działa, nie? Miał być, nie wiem, miał być co, co dwadzieścia sekund, powinny być trzy zielone. Nie wiem, może pojawi się w takim samym punkcie co niebieski może, nie wiem. Coś, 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 ale jak widzimy, gra działa. Okej. Więc teraz nowy. O, zaraz przy mnie spawn. To niedobrze, nie podobało mi się to. Very difficult. Pamiętaj, wujku, że masz turbo. Ok, teraz jest zielony.
Ok, powiedzmy, że działa, ok? Więc nie będziemy testować dalej, ponieważ wujek Timo jest do dupy, um, ale działa. Ok. Więc mamy nowy feature i on mi powie new pop-up interval, power up mamy, power up mamy, kolizja check, check collision, czyli jest metoda, nie wiem, to metoda się mówi, tak żebym niby umiał, wie, żeby niby zabłyszczeć, że niby potrafię kodować, nie, w Pythonie. A więc metoda check collision, czyli, czyli sprawdzamy kolizję, kurde, metoda, prawda, JSON, Python, a compiler, prawda, no to wtedy, nie, jestem idiotą, ja nie potrafię w ogóle, ja nie wiem, co to, dla mnie Python to jest ciągle wąż brazylijskiej Amazonii, no ale nieważne. Um, dobra, no to dodaj teraz top dziesięć listę. Jak jest game over, to chcę top dziesięć listę mieć. Top dziesięć listy najlepszych czasów, ok? No oczywiście, robi się. Serio? Ok. Ok. O, i mam teraz error, ale tak naprawdę mam to w dupie, ponieważ error jest tylko na moim command prompt. Natomiast y, jak gram w gierkę, to, to nie mam erroru, więc ignoruję ten error, bo dla mnie gra działa. A to, co mi się tam wyświetli, to mnie nie obchodzi. Ważne, że tutaj mamy gierkę, która, która działa. Zrobił się większy ekran trochę. Ja go nie prosiłem o większy ekran, ale on zrobił, powiększył to pole działania. No dobra, niech będzie. Ja nie zmienię tego, ponieważ ja nie potrafię kodować. Ja, ja nie wiem, co to jest. Ok, zjedz jednego, dobrze. Turbo do góry, dobrze. O, teraz tutaj tego. Okej, teraz turbo do, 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 do góry teraz trochę, dobrze. Teraz powinno się pokazać następne zielone. Jest, jest, zjedz go, zjedz. Nie, nie zjesz go, jest ciężko. Nie, nie. <laughs> O kurde, no nie, no teraz jest ciężko. Okej. O, zjadłem, zjadłem, dobrze, turbo. Turbo, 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 do góry. Zielony, zielony, ratuj wujka, ratuj wujka, zielony, zielony, nie, nie, nie. Zielony ratuje wujka, okej, no. Dobrze, jesteśmy dobrze. Mój rekord to jest sto dwadzieścia. Rekord to jest sto dwadzieścia. Kurde. Nie. Ojejku, coraz więcej. Co dziesięć sekund nowe. Co dziesięć sekund nowe. Ale teraz będzie zielone. Zielony, zielony. Turbo. O kurde. Dobra. Um, więc wujek Timo ma refleksy szachisty podwodnego. No to wszyscy już zobaczyliście. Nie ma się czym chwalić, ale to działa. Owszem, był jakiś tam błąd na końcu, nie? Tam whatever. Zrobił, zrobił się błąd, ale, ale gra działa. Absolutnie. I, i to można zrobić na swój telefon, dać na, dać na telefon w Google Store i niech płacą dolara. <laughs> Nie no, słuchajcie. To, co teraz pokazałem, to jest niesamowite. To jest absolutnie niesamowite. Ja nie zmieniałem nic kodu. Nic. Jedyna moja akcja to jest mówienie słabym, no może nie słabym, mówienie w miarę dobrym angielskim, American English. Tak jakbym rozmawiał z jakimś programistą i powiedział: ty, Klaudiusz, Klaudiusz, Kla-, Klaudzik, zrób mi taką szybką gierkę, nie? Zrób mi taką, pyknij mi gierkę. Po prostu używam strzałek, żeby ruszać to. O, a teraz dodaj takie inne kwadraciki, które się ruszają tam erratycznie po ekranie. No wie, no wiesz, no. Tylko że człowiek to zrobi przez parę godzin, nie? Powiedzmy, inteligentny programista, powiedzmy, zrobi to w godzinę, półtorej. Natomiast Claude już to zrobi w sekundę. Jest jeszcze lepsza rzecz tutaj. Jest, są artefakty tak zwane, gdzie on robi kod na żywo. I możesz grać w H T M L-u w twoim browserze. Nie musisz Pythona ładować. Ale to może pokażę w następnym odcinku, ponieważ mam tylko trzy message do szóstej, ponieważ a, jestem darmowy darmozjad i nie płacę za ten serwis. Więc a, co mogę powiedzieć? To jest fantastyczne i przerażające. To jest fantastyczne i przerażające. I y, byłem na YouTube'ku ostatnio. YouTube'ek mi oczywiście clickbaity królują na YouTubie, więc jakiś Linus, technologiczny specjalista, zrobił filmik, gdzie powiedział, że sztuczna inteligencja to jest ta lie, to jest kłamstwo, to jest ściema. I takie clickbaity, ten film miał chyba parę milionów wyświetleń, nie wiem, ponad milion wyświetleń. A ludzie po prostu nie chcą wiedzieć. Nie chcą, idą w zaparte, idą w strusia. I jest, yy, będzie tragedia, będzie tragedia, ponieważ yy, ludzie potracą pracę, już są, kurde, <laughs> już są w McDonaldach w U S A, w Wendy's, a, okienka, gdzie shit, <laughs> okienka, gdzie drive-thru, gdzie się zamawia jedzenie oczywiście przez sztuczną inteligencję. Nie człowiek cię obsługuje, nie człowiek bierze twój order.
To jest niesamowite. Jeżeli, mam nadzieję, że wy też to widzicie, nie będę już przedłużał filmu, ale ale, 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 ale to jest e, niesamowite. Okay, to, to wiem, że jest tutaj błąd, wyskakuje, mnie to nie obchodzi. To, że ja mogę po angielsku mówić, stwórz mi ten program, w tym przypadku bardzo prosty, głupiutki, jakieś kwadraciki, ale on to stworzył w sekundę. Ja, to był proof of concept. Ja nie znam w ogóle, pra, prawdę mówiąc, nie znam Pythona, nigdy się nie uczyłem Pythona. Owszem, to jest prosty język. Pewnie się go nauczę w parę, w parę minut, w parę godzin, w parę dni, ale, ale w tym, jak to robię teraz, tę grę, tę gierkę w Pythonie, przepraszam, nie robię. A po prostu mówię po angielsku sztucznej inteligencji, że ma to zrobić, to ja nie znam tego języka. Nie wiem, jak się koduje. Dotknąłem coś? Serio? Tak nie zauważyłem. Więc, um, no cóż, jestem w szoku. Do zobaczenia wszystkim.